Hej siemanko, witajcie na kanale Xenoverse Polska. Dzisiaj omówimy sobie kolejny 38 odcinek Dragon Ball Super. Ten odcinek, nie wiem jak wam, ale mi się dosyć, podobał mi się w sumie jak poprzedni i mam wrażenie, że po prostu tak jak po poprzednim odcinku, takie były moje przemyślenia, że Dragon Ball Super zmierza w dobrym kierunku i naprawdę to już się coraz lepiej ogląda. Jedyne co mnie jeszcze razi właśnie to trochę te pastelowe kolory w niektórych momentach. Natomiast Hit tutaj był dosyć dobrze pokazany, dobrze narysowany, natomiast momentami te rysunki Vegety powiedzmy, że mi się troszeczkę nie podobały. Natomiast z takich ciekawostek właśnie dowiedzieliśmy się dzisiaj, że Monaka wcale nie jest w ogóle silny. Jest jakimś amatorem, którego Beerus przysłał, żeby bardziej zmotywować Goku i Vegetę, żeby się przyłożyli. Natomiast skłamał o tym, że jest silniejszy od Goku, jest najsilniejszym przeciwnikiem, jest w ogóle amatorem, z tego dowiadujemy się potem. Natomiast bardzo fajna była walka po prostu z Hitem. Jeżeli nie wiecie, Hit jest legendarnym właśnie takim zabójcą. Dowiadujemy się, że z dzisiejszego odcinka, że ma ponad 1000 lat. Natomiast jego walka z Vegetą była dosyć jednostronna. I musimy sobie tutaj powiedzieć, że nie ma co faworyzować czy tam Goku czy Vegety. Natomiast Goku zawsze miał coś takiego w swojej taktyce, że po prostu zaskakiwał innych, dlatego on między innymi wygrywał tyle razy z Vegetą, można tak powiedzieć. Natomiast walka z Hitem była o tyle interesująca, że nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Atakował po prostu z niesamowitą szybkością. Widzieliśmy, jak Vegeta już wkurzony chce w niego uderzyć Big Bang atakiem. Natomiast co się dzieje? Po prostu nagle pojawia się przed nim, uderza go i po prostu niszczy go. I to było właśnie... Ta scena walki w ogóle była dosyć ciekawa, już pomijając tą walkę z KB, ale właśnie było ukazany powrót do tego starego tutaj wizerunku Vegety, czyli takiego twardego Saiyanina z dumą. W poprzednim odcinku coś tam jeszcze można powiedzieć, że było widać, już powrotu, natomiast już nie ma bardziej takiego kurczę, jakby to nazwać? Kurde, nie wiem. Takiego, słuchajcie, chodzi mi o to, że bardziej były postaci ukazane, nie było tyle przemocy i tak w ogóle, i w ogóle te odcinki były takie z tym puchatkiem i tak dalej. Natomiast teraz już widzimy, że coraz bardziej jest, powiedzmy, brutalne to anime. I właśnie między innymi dlatego sporo ludzi narzekało, między innymi może powiedzieć, gdzie ja gdzieś tam miałem też o to pretensje do twórców. Wyglądało to, jakby bardziej kierowali się do młodszych twórców, chcieli po prostu ich złapać, żeby zaczęli oglądać. Natomiast starzy, powiedzmy tacy hardkorowi fani, no dosyć sporo się oburzyli w związku z tym właśnie, że zrobiło się taka po prostu kreskówka dla dzieci, można tak to po prostu nazwać.
No powiedzmy z dobrego materiału. No. No i Vegeta, z czego można było się spodziewać już, przegrał z Hitem. Natomiast Goku wszedł na ring i wszedł na ring z przewagą właśnie taką, mając tą przewagę, że wiedział po prostu, na czym polega umiejętność Hita. Dodatkowo pozostaje nam już w sumie liczyć tylko na Goku, że wygra z Hitem, z tego względu, że powiedzmy, no Monaka jest sparaliżowany, można powiedzieć, strachem, on tam siedzi, nic nie rusza się, nic nie robi, jest w ogóle jakimś kompletnym amatorem, nie wiadomo skąd wziętym. I właśnie Hit, wracając do umiejętności Hita, Hit używa umiejętności, jeśli dobrze pamiętam japońskiej nazwy, Toki Toki Bashi. To jest umiejętność, która pozwala, trochę podobna do umiejętności Guldo, tylko on musiał wstrzymać oddech, żeby zatrzymać czas. Natomiast Toki Toki Bashi, ta umiejętność Hita, pozwala mu na zatrzymanie tak jakby czasu dla innych na 1/10 sekundy i w tym czasie on może się swobodnie, swobodnie poruszać, dlatego po prostu nie widzieli ataków Hita, z tego względu, że on po prostu znikał, czyli po prostu w pewnym, przez tę 1/10 sekundy zatrzymywał czas i mógł się poruszać swobodnie. Można powiedzieć, że to jest niedużo, ale powiedzmy przy tych prędkościach, w jakich oni się poruszają, no to jest dosyć znaczna przewaga. I jak widzieliśmy, Goku na początku, powiedzmy, testował swojego przeciwnika i potem udało mu się zablokować i zranić go nawet. Ale jak widzimy w następnym odcinku Goku przemieni się w Super Saiyan God. Dlaczego się nie przemienił od razu, jak to powiedział Hitowi? Że wymaga to od niego po prostu troszeczkę wytrzymałości mu zabiera przemiana się w Super Saiyan Blue. Troszkę wymaga to wytrzymałości po prostu i po prostu chciał sobie odpocząć chwilę. No, Hit go za to zganił, ale Goku miał pewnie jakiś swój cel w tym. Natomiast w następnym odcinku, jeżeli widzieliśmy po zwiastunie, Goku no, ma problemy z Hitem, jak to było ukazane w zwiastunie, ale w następnym odcinku, jak widzieliśmy po tytule, będzie sekretna technika Son Goku, czyli zobaczymy kolejną technikę, którą opracował Son Goku, oczywiście o której Vegeta nie widział. I to jest właśnie, mi się wydaje, to jest ten czynnik, dla którego Goku zawsze wygrywał z Vegetą. Bardziej może można powiedzieć, umiał się przystosować. Powiedzmy, że tutaj fakt, ma przewagę z tego względu, że zna tą umiejętność przeciwnika i wiedział bardziej, jakby się do niej dostosować. Fakt, że czasami naprawdę Goku, powiedzmy, tam inteligencją nie grzeszy, ale on ma właśnie taki jakby, nie wiem, naturalny zmysł walki Że może powiedzmy nawet jeżeli by mu nie powiedzieli, jaka to jest umiejętność, to prędzej czy później może by doszedł do tego, albo zobaczyłby po prostu na różne sposoby by kombinował, jakby się tutaj do tego zabrać. Nie musiałby widzieć tej umiejętności, ale już było tak kilka razy, że nie wiedział czegoś, a zrobił coś, kiedy wszyscy byli zdumieni, że jak on mógł to po prostu przewidzieć, czy tam dostosować się do sytuacji. I zobaczymy w następnym odcinku jakąś, nie wiem, powiedzmy, czy nową transformację, jakąś nową technikę Goku, którą opracował. I oczywiście Vegeta będzie zły pewnie, bo o tej technice nie wiedział. Nie wiem, przekonamy się w następnym odcinku. Ja się już z wami żegnam. Nie wiem jak wam, powiedzcie, czy wam się podobał odcinek, a jeżeli chcecie więcej filmów na kanale, chcecie po prostu, właściwie chcecie więcej filmów tego typu, to dajcie znać. No to by było tyle. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli nie subskrybujecie. Trzymajcie się. Na razie.